Witam wszystkich w osiemnastym odcinku z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Dziś pomożemy pani, która chce sobie wylicytować winnicę, ale ma problemy jakieś w swojej i płaci całkiem sporo. Więc już dobiegam do pierwszego miejsca, w którym trzeba będzie się zmierzyć z problemem. I cóż to będzie za problem? Oczywiście plujące roślinki. Zaczynamy z grubej rury.
Nic o pasku.
Jeszcze coś? Jeszcze coś? Czy już wszystko wybuchło? Chyba wszystko wybuchło. W ogóle przydałoby się może zahaczyć o skrzynię moją na niepotrzebne przedmioty i zostawić tam co nieco. Zanim mi się ekwipunek przepełni. Cóż my tu mamy? Ciężki mosiężny klucz. I pismo na eleganckim papierze.
Mm, list i klucz w takim miejscu? To musi być coś ciekawego.
Przeczytaj te rozkazy uważnie, bo nie będę tolerował pomyłki. Staw się jutro w umówionym miejscu i odbierz kolejną porcję sadzonek. Trzeba zintensyfikować akcję zarażania winnicy Vermentino. Tylko się nie spóźnij, bo będzie czekała też ekipa z drugiej winnicy. C. P S. Nie zapomnij klucza.
Ciekawe. Z tej notatki, z tego co znalazłem wcześniej, wynika, że za kłopotami winnic stoi ktoś trzeci.
Znajdź miejsce, o którym mowa w liście.
Muszę znaleźć miejsce, o którym mowa w listach. Założę się, że za drzwiami, które otwiera ten klucz, znajdę coś bardzo interesującego.
No tak, tak, Geralt, to też, ale nam już się znowu przełączyło zadanie na inne, a czy tamto się zakończyło? Nie. Więc ja bym chciał zrobić tutaj te wszystkie znaki zapytania, z-, rozwiązać te problemy, które się tam kryją, więc kontynuujemy na razie. Kolejny jest dość daleko. Myślę, że tutaj nam wiernie może pomóc Płotka. Płotka, jejku, gdzieś ty się tutaj... Jak ja cię stąd wydobędę teraz? O, i płotka zniknęła w wodzie. Okej, odsunę się na jakiś bardziej płaski teren. Może tutaj płotka na łące się chyba lepiej będzie czuła niż w wodzie. Płotka się obraziła, nie chce iść. No, chodź płotka. Nie obrażaj się, przepraszam za to, że cię tak wrzuciłem do jeziora. Nie chciałem. Ale coś ewidentnie nie, nie idzie mi podróżowanie z płotką.
Jakieś takie bardzo górzyste tereny się tutaj jakoś nagle pojawiły. No dobra, już udało się w miarę ogarnąć płotkę
Ach, gdybym była młoda.
i pędzimy. Na płotce dużo szybciej te kroki ubywają. Na skróty prawie że podepczemy im trochę upraw, ale to jest jakby wyższa konieczność teraz. No i już prawie jesteśmy na miejscu. Więc zobaczmy, co nas czeka tutaj. Jaki ładny domek. Co się w tym domku będzie kryło? Ukryty skarb i ktoś tego skarbu pilnuje. Zgnilce. Nieprzyjemne, bo one wybuchają. Trzeba uważać. A, podwójny atak ma. Dobra, uciekamy. Jeszcze tam gdzieś jeden krąży z tyłu. Gdzie ty jesteś? Dobra, chyba wszyscy. No, Geralt już schował miecz, to chyba wszyscy. Daliście jakieś fajne nagrody chociaż? Nie. To idziemy zobaczyć, cóż to za skarb. I to chyba nie będzie w domku, tylko obok. Dziennik bednarza, klucz do skrzynki. Nigdy nie ufaj nieznajomym. Odszukaj skrzynkę ukrytą w słonecznikach. A czy tutaj możemy wejść? Nie, nie możemy wejść do tego ładnego domku. I jak to daleko będzie i w którą stronę? Tam jeszcze się udamy. My podróżujemy bardziej teraz na zachód, więc wróćmy do naszego zadania i pomagajmy dalej rozwiązywać problemy naszym winiarzom. Płotka, widzę, że stoisz, czekasz grzecznie. To chodź tutaj z nami. Pojedziemy sobie razem, będzie nam raźniej. No i na pewno szybciej, jak nie trafimy na jakieś bardzo górzyste tereny. Kolejny jakiś ukryty skarb. Na razie go zostawimy w spokoju. Tutaj jakieś wilki. Płotka, nie bój się, nie bój się, biegniemy dalej. Wilki zostawimy sobie na inny czas. Teraz tutaj mamy bardzo ważne zadanie. Musimy pomóc winiarzom.
No i już praktycznie dotarliśmy na miejsce. O, chyba widzę znowu te kwiatki wielkie. Kwiatki, rośliny. Opuszczone miejsce, czyli co, Geralt znowu będzie musiał się zdrzemnąć chwilę? Kurde, jakieś te graty nastawiali tutaj. Tak, Geralt będzie musiał się zdrzemnąć chwilkę. A za ten czas, co Geralt będzie sobie spał, przyjdą ludzie zamieszkać ponownie. No, Geralt wyspany, wypoczęty. O, a dlaczego taka muzyka znowu była jak do walki? No, ale już się skończyła. To w takim razie pędzimy do następnego. Coś było? Podnieś. Pędzimy do następnego miejsca, w którym trzeba pomóc. A widzę, że to ostatnie jest w przeciwną stronę, więc pewnie do ostatniego będzie spory kawałek drogi. A niestety punktów szybkiej podróży tutaj trochę brak. Więc najwyżej potowarzyszy nam płotka. Tu jakiś strzeżony skarb, zdziczały skalny troll. Na razie sobie tam żyj. Kiedyś do ciebie przyjdę po ten skarb. Ale teraz nie mam czasu. Mnie tu płacą kupę pieniędzy, ludzie w opałach. Więc zakładam, że przyda się broń stalowa. Czyżby znowu było pod ziemią? Nie, tym razem nie. Jeden szybki młynek. Ale tutaj... A nie, tam ci jednak nie. Tam jeszcze ktoś był, ale widocznie nie chciał zginąć na razie.
Zawdzięczam ci życie, nieznajomy. Powiedz, jak cię zwą?
Zwą mnie Geralt. Geralt z Rivii.
Dzięki, Geralt. Widzisz, znowu nam chcieli zielarnię zdemolować. Pomyślałem sobie, wezmę młot i te szumowiny pogonię, ale... Wstyd i sromota. Za dużo ich było i nie dałem rady. Nie, nie ma co jęzora strzępić po próżnicy. Chodź ze mną do Vermentino. To ci może pancerz wyklepie albo jakoś inaczej przy kowadle pomogę.
No to chodźmy.
Dobrze. Prowadź.
Czy tam uratowaliśmy zielarkę, a tutaj płatnerza.
No i jesteśmy. Mogę ci jakoś pomóc?
No pokaż, co tam masz, ale pewnie nic takiego dla mnie pożytecznego nie będzie miał.
No dobra. Co tam masz?
Ile zbroi! Nawet na wyższy level, na pięćdziesiąty. O, mam takie klapy pięciu cnót. Siodła, ale wszystkie dają tyle samo i juki sto dziesięć miejsca mają, także no tutaj już nic więcej takiego, co by mogło mi się przydać, aczkolwiek ja wiem, że miecze się powinno sprzedawać u kowala, ale muszę sobie troszkę miejsca zwolnić, a nie będę się na razie wybierał chyba do kowala. Te buciki też można sprzedać, tu są jakieś unikaty, to unikaty sobie zostawimy. Ale te zwykłe zbroje mogę sprzedać. Geralta z Rivii, no to nie. Zbroję Geralta sobie zostawię na pamiątkę choćby. Ten miecz też. Stalowy miecz z Tesza Mutna. No to miecze sobie zostawię. No ale już się ładnie troszkę miejsca zrobiło. Sprzedamy mu też te klapy. A on nie zbiera takich śmieci. Okej. To pogadajmy z nim i możemy spadać.
Ta winnica ma już chyba za sobą okres świetności.
Fakt, bywało lepiej. Bo nie tylko z bandytami mamy problem. Jeszcze się te żółte, wielgachne pasożyty namnożyły. Panienka Matylda stara się jak może, ale jak ludzie boją się do pracy wyjść, to co poradzisz?
Dzięki. Do zobaczenia.
Czyli jeszcze jeden problem nam pozostał do rozwiązania. I jak to daleko będzie? No jest kawałeczek. Więc szybko się przeniesiemy tu, przebiegniemy, chociaż w sumie... Nie, dobra, to pobiegniemy bezpośrednio, bo to przebiec się tam, to też kawałek w bok na płotce. Powinno się udać szybko, tylko wyjdę poza miasto, bo jak mi się płotka pojawi gdzieś pomiędzy budynkami, to będę długo ją stamtąd próbował wyprowadzić. Ale i tak się pojawiła tam w mieście. Ale na szczęście w miarę na prostej drodze. I cóż, płotka, pędzimy, bo kawał drogi przed nami. Ale popodziwiamy sobie piękne krajobrazy. Tu są. Płotka włączyła jakąś ładną muzyczkę. Może spotkamy kogoś fajnego po drodze.
Albo sobie pogadamy tak po prostu. Płotka, pogadamy? Znowu pobiegnę jakimś górzystym terenem, gdzie mi się płotka zaklinuje. Wilki zostawiamy w spokoju, niech sobie żyją na razie.
Dalej, Płotka, dalej!
No dalej, płotka, dalej. Jeszcze kawałeczek, już blisko. No i już prawie jesteśmy. I co nas czeka tutaj? Archespory? Oczywiście. No to już idziemy się ich pozbyć. Nie pluj na mnie, bo to nieładnie. O, znowu opuszczone miejsce. Aha, dobra. Już. Tylko jeden był. Geralt się zdrzemnie, a za ten czas ludzie się wprowadzą z powrotem do swojego domu, który musieli opuścić, bo Archespor się pojawił. No, już się Geralt zdrzemnął. Już wszyscy wrócili. Znajdź miejsce, o którym mowa w liście.
Co tam? Jak tam? W podzięce za wasze czyny całą buteleczkę naraz wychylę.
Co ty tam tego kwiata tak kopiesz?
Co by się was zdrówko trzymało, Wiedźminie.
Wykopuję go, on go wykopuje i da go na kompost później. Znajdź miejsce, o którym mowa w liście. No ale widzę, że to miejsce jest jakoś ekstremalnie daleko, bo aż prawie tysiąc osiemset kroków stąd. Ale co ciekawe, mamy niedaleko znaczniki szybkiej podróży, więc dobrze by było teraz się przenieść gdzieś, powiedzmy na te błonia turniejowe i stamtąd już się przenieść szybką podróżą do, w miejsce docelowe. Chodź, płotka,
Hej!
podwieziesz nas kawałek, a potem sobie odpoczniesz, a my już dalej pojedziemy taksówką lotniczą chyba. Hopsa. No pięknie, za pięć punktów. A tutaj były wyścigi konne. O faktycznie, aż wpadliśmy dosłownie na tą scenę, gdzie był ten turniej. Dobra, już nie będę tak pędzić w terenie zabudowanym.
Dalej, Płotka, dalej!
W terenie zabudowanym jeździmy powoli.
Chytrość zastąpiła honor, a won
Śniło mi się, że byłam wilkiem. Dalej, dzieci, dalej z drogi, bo tu pędzi wiedźmak sron.
O, już na cześć Geralta dzieci wierszyki układają. Okej, przenośmy się do ruin Tesza Mutna. I stąd będziemy mieli blisko już do miejsca, o którym mowa w liście. O, coś tutaj jest. Co to jest? O, co to? Gdzie to coś? O, o tu jakiś upiór. Czy my z nim chcemy walczyć? Nie, chyba nie, na razie. No jeszcze powalczymy z nim. Skupmy się na zadaniu, bo mnie strasznie dużo rzeczy odciąga od tego zadania. Może przez to nigdy nie ukończyłem tego dodatku. A już jesteśmy prawie na miejscu, tylko mapa nas jakąś okrężną drogą prowadzi. Jak zawsze. I co to za miejsce tutaj jest? Co my tu mamy zrobić? Tu sobie jakieś zwierzątka spacerują. Może wiedźmińskie zmysły nam w czymś pomogą. Tu na dole widzę jakieś drzwi. Awantura o wino, nieczysta gra. Przeszukaj magazyn. Ale zamknięte, ale mamy klucz. No to przeszukajmy. Ja lubię przeszukiwać magazyny. O, łyżki to dla Wichta. Ale Wichta już odczarowaliśmy. O, coś tu się czai. O, znowu ta roślina. Utnę ci kwiata. Już? Pokonaj arche- Archespora. Ale to tyle. To chwilowo cel się zmienił, ale nic poza tym. Coś tam mi trzeszczy za plecami. Ale nie wiem, co mi tu trzeszczy. Tutaj coś jest już chyba do przeszukania właściwego. Arkusz inwentaryzacyjny. Przeczytajmy go. Miejsce przeprowadzenia inwentaryzacji: wylegarnia archesporów. No proszę. Przedmiot inwentaryzacji: bulwy archesporów. Ilość sześć bulw rozrodowych. Ważne, niektóre bulwy już są zbyt dojrzałe, by je bezpiecznie transportować. Należy spalić te sadzonki, w innym przypadku wyklują się w wylęgarni. No to chyba nie zdążyli.
Z tego listu wynika, że za sabotażami w winnicach stał hrabia Crespin. Muszę o tym powiedzieć Matyldzie i Liamowi. Sadzonki archesporów. Co za degenerat hoduje coś takiego?
Opcjonalnie zniszcz.
Powinienem je spalić, zanim się rozprzestrzenią.
No to spalmy, Geralt.
I tu jeszcze chyba były też. No to spalmy Geralt. Chyba nie, nie, na, nie we wszystkie trafiłem. No i spalone. Zdaj urzędnikowi relację. I no i teraz czeka nas podróż powrotna. Chyba z powrotem sobie wrócimy do Tesza Mutna. I stamtąd już przeniesiemy się, albo tym razem pójdziemy sobie tutaj. I stamtąd już przeniesiemy się do tego urzędnika. No to chyba w tej chwili będziemy powoli kończyli to zadanie i strasznie mnie ciekawi, czy zapłacą mi oboje po tyle, ile wynegocjowaliśmy, bo to naprawdę jest kawał gotówki. Zazwyczaj w zadaniach jak się przygarnie trzysta, no czterysta, w sporadycznych przypadkach nieco ponad pięćset koron, to jest dużo, a tu od jednego mamy wynegocjowane osiemset dziewięćdziesiąt sześć, a od drugiej mamy... O, Pantera. osiemset trzydzieści cztery korony. Pantero, jeśli chcesz żyć, odstąp, chyba że chcesz zginąć. Aha, okej, rozumiem. Przykro mi bardzo, chciałem ci darować życie, ale no to było w obronie własnej, nie pozwolę się tak po prostu gryźć. Także biegniemy do szybkiej podróży, przenosimy się do tego urzędnika i zobaczymy, jak nam się zakończy to zadanie, bo jestem naprawdę ciekawy. O, i mamy bardzo blisko. Szybką podróż.
Proszę państwa, naprawdę w ten sposób do niczego nie dojdziemy. Mistrz Wiedźmin, masz jakieś nowe wieści?
Ta winnica, Belgard, czemu jest taka cenna?
Ech, od razu widać, że nie jesteś stąd. Zanim hrabia Crespi nie został zamordowany przez bestię, Belgard należała właśnie do niego. Jako majętny i wpływowy człowiek doprowadził ją do rozkwitu. Sprowadził rzadkie gatunki winorośli. Zatrudnił wykwalifikowanych pracowników. Nie wdając się w zbędne szczegóły, połączenie Belgardu z którąkolwiek inną winnicą to gotowy przepis na sukces.
Znalazłem dowody na to, że kłopoty Coronaty i Vermentino były przez kogoś inspirowane. Za wszystkim stoi niejaki hrabia Crespi.
Co? Crespi? Właściciel Belgardu? To niemożliwe.
Tu jest wszystko napisane. Proszę.
Rzeczywiście miał motyw. Zdawał sobie sprawę, że jeśli Vermentino i Coronata połączą siły, jego winnica nie ma żadnych szans.
Dlatego postanowił was skłócić. Skutecznie. Ale jego plan nie wypalił do końca, bo dopadła go bestia.
Niebywałe. Znaczy, że to nie Lian?
O, a ja przez cały czas byłem pewien, że to sprawka Matyldy.
<clears throat> W świetle nowych dowodów najuczciwiej byłoby, gdyby Belgard przeszedł pod kierownictwo obu pokrzywdzonych stron.
Yy, zaraz, zaraz, czy ja dobrze rozumiem? Sugeruje nam pan y, współpracę?
Tak, to najlepsze wyjście. Zresztą z biznesowego punktu widzenia również.
<clears throat> Nie wierzę, że to mówię, ale on ma rację. Chyba pora zakopać topór wojenny.
A w sumie co trzy winnice to nie jedna. Faktycznie możemy na tym zyskać. Niech będzie.
To jeszcze nie wszystko. Rozwiązałem problemy w waszych winnicach. Znowu mogą funkcjonować normalnie.
Doskonała wiadomość. Dobrze wiedzieć, że zatrudnili państwo profesjonalistę. Szczególnie, że jego pomoc może się jeszcze przydać. Ale nie uprzedzajmy faktów. Zapraszam za mną. Pora obejrzeć Belgard.
Wiedźminie, chodź z nami. Coś tak czuję, że to nie koniec zleceń, jakie dla ciebie mamy.
No to chodźmy od razu. Na co będziemy czekać?
No dobra, chodźmy.
Idziemy za ciosem.
<clears throat> Nie bez kozery chciałem oddać Belgard w ręce osoby zaufanej. Tak się składa, że od śmierci poprzednich właścicieli winnica mocno podupadła. Doniesiono mi o przypadkach śmierci wśród robotników, jak również o potworach grasujących w okolicy. Zanim ktokolwiek się tu zadomowi, będzie musiał uporać się z tymi nieprzychylnościami. Takie jest życzenie ministra.
Zdaje się, że znowu będę miał co robić.
Jeśli tylko się zgodzisz, chętnie przyjmiemy twoją pomoc.
Porozmawiajmy o nagrodzie. Jeszcze poprzednich nie dostałem.
Mogę pomóc, ale nie pracuję za darmo.
O, teraz jeszcze więcej można negocjować. Czyli co z tamtymi nagrodami przepadły już? Czy teraz je aktualizujemy kolejną jakąś nagrodą? No jedziemy wysoko w takim razie. tysiąc dwieście.
Nie, to stanowczo za dużo.
No dobra, jak już taka stanowcza, to zjedziemy od razu do tysiąc sto, bo już się trochę mocno zniecierpliwiła.
A nie dałoby się może trochę taniej?
Oj pani! tysiąc pięćdziesiąt.
Dobrze, mamy umowę.
A co z poprzednimi zapłatami?
W zasadzie to już się zgodziłem.
Och, kamień z serca. Zapewniam cię, że nagroda na pewno cię nie minie.
Biorę się do roboty.
A, to jeszcze problemy winnicy Bellegarde. No, pięć punktów doświadczenia niestety. O, jest, są moje poprzednie wypłaty. Kolejne pięć punktów doświadczenia. I kolejna wypłata. No bardzo ładnie. Bardzo ładnie, jak nam tu majątek wzrósł. O niespełna dwa tysiące. No okej, ale w takim razie ten odcinek też nam wyszedł trochę krótszy, a problemy winnicy Bellegarde rozwiążemy w kolejnym odcinku, na który serdecznie zapraszam, a tymczasem dziękuję wszystkim za to, że ze mną wytrwali, że byli do końca. Życzę wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru. Trzymajcie się. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon, dodatek Krew i Wino.